Witam serdecznie, Barbara Raba-Przybylak. Czy zastanawiali się Państwo nad zakupem nowego ciągnika rolniczego? W sumie dobrze by było przed takim zakupem przetestować taką maszynę. My jako CLAAS Polska oraz nasza sieć dealerska mamy dostępną bardzo dużą flotę maszyn pokazowych. No i dzisiaj zaprezentujemy te dostępne modele, które są akurat u nas. I jest to Arion 660, 205 koni mocy maksymalnej, Axion 830 na zrobotyzowanej przekładni 235 koni oraz Axion 870 na przekładni bezstopniowej 300 koni mechanicznych. Do tego mamy dwie wersje Axion 960, wersja kołowa oraz półgąsienicowa, czyli jak zależy nam na trakcji, to jak najbardziej możemy przetestować ten ciągnik, oraz największy nasz model Xerion 5530 koni, wielofunkcyjny do pracy na silosie, w polu oraz przy innych zastosowaniach. Ciągniki pokazowe CLAAS są tak wyposażone, aby w pełni wykorzystać ich potencjał, od opon niskociśnieniowych oraz systemu pompowania po system CEMOS, który podpowie nam dokładnie, jak ustawić ciągnik do danego zadania. Dodatkowo mamy system nawigacji z dokładnością do 2 cm i co więcej mamy system telemetryczny, który pozwoli nam przeanalizować wykonany pokaz. Jeśli są Państwo zainteresowani pokazem, ciągnikiem rolniczym marki CLAAS, to jak najbardziej polecam wejść na stronę claas.pl. Jest tam specjalna zakładka, czyli przetestuj zanim kupisz i zachęcam do zgłoszeń, jak najbardziej wtedy możemy dogadać i termin, i możliwości, jakie mamy, jeśli chodzi o maszyny pokazowe. Do tej pory wykonaliśmy bardzo dużo pokazów i część z nich można zaobserwować na naszym kanale YouTube CLAAS Polska. Polecam subskrybować, zobaczyć, zawsze są jakieś nowe filmiki, nowe informacje, można się o wiele więcej rzeczy dowiedzieć. Jesteśmy gotowi do pracy, czekamy na Wasze zgłoszenia.